Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Co ona nam chce powiedzieć, rak? Żeńska teraz energia. Zła jest żeńska energia, jest na pewno zła. Ma żal, ból. Co ona Ci chce, facet, powiedzieć? Chce wyjaśnień, żąda wyjaśnień na jakiś temat. Nawiązuje przyjaźni, poznaje ciekawe znajomości. Jesteś jej połówką na całe życie. Naważyło się piwa, trzeba wypić, co nie? Znak zapytania. Jest przy Was szczęśliwa. Nie może znieść Waszych słów. To po prostu nie był czas dla nas. Nie możemy stać w miejscu, trzeba ruszyć. Nie możemy być razem, ciężko o tobie zapomnieć. Za- chcę zakończyć jakoś przyjaźń, bodajże z Wami, ale nie jest pewna. Narodziliście, Wasza znajomość schodzi na super plan, bo narodzicie się na nowo. Mam nadzieję, że kiedyś Cię zobaczę, czyli jeszcze żyję nadzieją, czyli uczucia jednak jeszcze do Was, drodzy faceci, jeżeli o to pytacie, nie wygasły, także co możecie zrobić? Szczerze, naprawdę szczerze porozmawiać i to wszystko wyjaśnić i wszystko się ułoży. Także co? Dzięki za uwagę, do zobaczenia.